Halo, halo.
No cześć, cześć.
Cześć, Amadeusz.
Co tam się dzieje? Ja akurat na treningu to mogę być trochę zasapany, bo jeszcze łapię oddech.
Okej, więc Amadeusz...
No.
To dzwoni, nie wie po co?
No doszły mnie słuchy przed sekundą, że tam Kasjusz mnie obraził, tylko musicie mi powiedzieć, co powiedział, to się do tego odniosę.
Okej, więc masz jakby powiedzieć to samo,
Ale co mam powiedzieć, to samo?
to co mówiłeś przed chwilą. Odnośnie chyba z tego co pamiętam to to, że rekord robił na stole, na konferencji.
Ale to on dzwoni, kurwa, się dowiedzieć, co mówiłem, to sobie obejrzyj, kurwa. Ty.
Nie dzwonię, kurwa, tylko wy do mnie zadzwoniliście, zacznijmy od tego, bo ja byłem na treningu.
A ja do ciebie, kurwa, nie dzwonię, chłopie, ja twojego numeru, kurwa, nie mam. Jesteś pierdolnięty, chłopie. Weź ty się,
Dobra, mówcie to no i dzwonicie do mnie, żebym się odniósł do twoich słów, ale nie wiem jakich słów, no to co ja wróżbitą
kurwa,
Dobra, Kasjusz,
Maciej jestem?
człowieku, wytrzeźwiej, chłopie.
spokojnie. Ja wytłumaczę jeszcze raz. Kasjusz powiedział, że robisz rekord w MMA na stole konferencyjnym. No a poza tym inspirujesz się Kasjuszem, jakoby twój aktualny styl jest kopią jego aktualnego stylu, może tak.
Próbujesz, znaczy, że próbuję, no bo kurwa ja stołów nie, żeby sobie poprawić rekord, nie wypierdalam, nie?
Mnie to mega śmieszy. No, dobra, no, poprawiłem ten rekord na stole, ani to śmieszy, ani nic, więc się do tego nie odniosę. A co do tego, czy wzoruję się na Kasjuszu, no to sorry, ale zanim ty byłeś w federacji, kozaczyłem najbardziej do wszystkich zawodników. Mówisz ty coś tam o Conorze McGregorze, a prawda jest taka, że na live'ach... Poczekaj, Arturo, a prawda jest taka, że na live'ach ja pierwszy zaczepiałem Conora McGregora dla jaj i ostatnio wyzywałem Roberta Lewandowskiego dla jaj, a ty się mnie naglądałeś i później kopiujesz, zacząłeś streamować.
No właśnie, ty kurwa dla jaj zaczepiałeś, a ja kurwa mówię na poważnie, chłopie.
Ja pierwszy streamowałem.
Ty se dla jaj to ty kurwa w ogóle na walki wychodzisz chyba dla jaj, kurwa.
Tak.
Bo cały czas dostajesz w pizdę, kurwa.
No tak.
No ze stołem, kurwa, dla jaj ledwo co wygrałeś, chłopie.
No spoko, w ostatniej walce prawie zabiłem. W ostatniej walce prawie zabiłem.
Ja człowieku, jak ja mówię, to ja mówię na poważnie, chłopie. Ja mam pas króla i kurwa zapraszam McGregora i chętnie go kurwa zleję w boksie, człowieku.
Dobra.
A ty widzisz, bo ty jesteś kurwa, tak jak to Wiewiór powiedział, on mówi prawdę, jak się pomyli, kurwa, no.
Zacząłeś streamować, bo ja streamowałem. Zacząłeś dymić, bo ja dymiłem.
Widzisz, dla jaj, kurwa.
Kurwa, akurat jestem na sali i każe mi być cicho, kurwa, no bo, ale... Dobra, czekaj, zejdę na bok. Aj, Kasjusz, zacząłeś streamować, bo ja streamowałem, zacząłeś dymić, bo ja dymiłem. Jesteś jedną wielką moją kopią, tylko bardziej autentyczną.
Przecież ja cię kurwa w ogóle, chłopie, nie kojarzyłem, to ty się kurwa przylepiłeś do mnie na majówkę, żeś się kurwa wjebał do mnie, człowieku, już wtedy zauważyłem, że jesteś przyjebany.
Ty dymiać na to miałeś, byłeś bardziej... Nie wjebałem się, tylko to były urodziny Norasa. Ej, to były urodziny Norasa i zaprosiliście mnie.
Co kurwa? Ja pierdolę, temu to się tam poprzestawiało w głowie, kurwa, od tych falą.
No. Ty, no to może kurwa to jest przypadkowo, że mamy podobne pomysły.
Człowieku, kurwa, ja dobrze wiesz, dobrze znasz moje zasady, już zresztą wielokrotnie powiedziałeś.
Tak przestań pierdolić, że cię kopiuję.
Wielokrotnie powiedziałeś o moich zasadach, bo je znasz i to okej, plus dla ciebie, że znasz je, wiesz, że jak już na ciebie postawiłem krzyżyk, ale dobrze wiesz, że również cię wtedy kurwa zaprosiłem do siebie i ci powiedziałem, że kurwa nie chcę mieć z tobą kontaktu, bo trzymasz się z wieloma kurwa moimi wrogami i kurwa nie chcę mieć z tobą kontaktu i w ogóle jesteś kurwa lewy.
Kasper, ja streamem, no. No. No dobra, no i co? I uszanowałem to i się od ciebie odpierdoliłem.
Dobrze wiesz, że nie będę na razie mówił, więc lepiej stul japę, bo wiesz kurwa na ciebie jakie mam kurwa haki. Ale ja już wtedy na majówce zauważyłem to, co wtedy powiedziałeś, że kurwa tak naprawdę my wtedy mieliśmy pierwszy jakiś swój melanż, a ty mi mówisz takie poważne rzeczy, ja ich tu nie będę mówił kurwa, ale poważne rzeczy, a przy mnie stało 6 gości, których w ogóle nie znasz.
Bo wydawało mi się, że jesteś osobą godną zaufania. Ale jak...
Mnie jeszcze się tłumaczyłeś, że mi powiedziałeś, bo mnie kurwa widać, że jestem zasadowiec i nie powiem. Ale kurwa człowieku, ale tam stało 6 gości, a ty takie rzeczy mówisz kurwa, których nie znasz? Więc no się jebnij chłopie, bo naprawdę kurwa daleko nie zajdziesz, bo ja nie muszę o tym mówić kurwa, bo i tak jesteś zjebem, ci udowodnię bez tego, że jesteś zjebem.
No dobra, ale... Powiem ci tak, ja się do ciebie nie przypierdalam, ja o tobie nie mówię, ja cię unikam, bo chcę się trzymać z dala od ciebie. Bo jesteś moim zdaniem socjopatą i niezrównoważony, dlatego się trzymam od ciebie z daleka. Jak będziesz chciał walki, to ci powiedziałem, to się zgłaszę, ja jestem gotowy, ale tak to się trzymam od ciebie z daleka i tyle.
No trzymaj się, no tak kurwa, ze stołami się lepiej trzymaj kurwa. Tam ci pójdzie łatwiej.
No ty... No ale widzisz, i cały czas coś podpuszczasz. Ja mam cię w dupie, a ty cały czas mnie zaczepiasz.
Ale to ty kurwa dzwonisz, człowieku, przecież ja ci kurwa mam w dupie totalnie, chłopie kurwa.
Wy do mnie zadzwoniliście.
Ja mam w ciebie wyjebane, przecież dobrze wiesz kurwa, jak ty po tym jak kurwa cię zaprosiłem, jeszcze
Przecież to wy do mnie zadzwoniliście, człowieku.
Tylko warto Kacper powiedzieć, że rzeczywiście reżyserka zadzwoniła do Amadeusza, nie?
dzwonił. No dobra, no to chuj, to się nie odbiera, co myślisz, że kurwa jak mnie znasz, myślisz, że ja bym kurwa wszedł na linię, jakbym nie wiedział, co chcę powiedzieć.
To nie Amadeusz dzwonił, nie?
No nie kurwa, wszedł to kurwa nie gada, a nie kurwa się pyta, więc...
No to się wypowiadam, no to się pytam, na jaki temat mam się powiedzieć, bo kurwa byłem na treningu, czego kurwa nie rozumiesz, mam się powtarzać, żebyś skumał.
No to kurwa trenuj, bo i tak cię wiewiór zleje, chłopie, kurwa. Dobrze wiesz, że kurwa dzwonił jeszcze do
No to się okaże 21, wiesz. Dobra,
Oktagon
mnie,
Kasjusz, jak się zdecydujesz na walkę, to
zweryfikuje!
czy jak przyjdzie, to mu wyjebie.
daj znać, a dopóki nie chcesz walki, to...
Nie, nie wyjebałem mu, tylko mu powiedziałem, że nie chcę się kurwa z nim trzymać już witać, bo się trzyma kurwa z ziomami, wiesz, jak jeszcze z jednym. Jak kurwa, wiesz, my się trzymamy, a ty kurwa, no ty jesteś wodarzem, to musisz mieć ze wszystkimi kontakt. Ale jak ja się z nim trzymam, a on się trzyma kurwa, jeszcze tam wiesz, ja mogę mieć inny kurwa stosunek do jednej osoby, ale jak widzę, że się trzyma z tym, z tym, z tym, a ja tego kurwa, tego i tego nie lubię i kurwa mam na nich kurwa papiery, że są kurwa lewi, no to kurwa coś jest nie tak.
No tak.
I mu zaprosiłem go.
Ale w sensie teraz mówisz, że Amadeusz jest lewy.
Amadeusz to wiadomo, że jest lewy, ale kurwa mówię, że ja go przecież zaakceptowałem, wpuściłem go do towarzystwa.
No nie wiadomo, kurwa.
Ale jak zobaczyłem, że jednak się trzyma z tym, z tym i z tym, to coś jest nie tak.
A potem jeszcze, kurwa, stworzył ten, kurwa, patologiczny, kurwa, program ustawiony, kurwa, obserwowani i tam, kurwa, bronił Sida. Kurwa, jak ludzie donaty, kurwa, prawdę wysyłali, to on wyciszał, to wtedy już powiedziałem, nie, no to, kurwa, totalny zjeb, nie?
Ale ty nie byłeś czasami obserwowany?
Nie, ja tam nie pojechałem, kurwa, jak zobaczyłem, on mnie zapraszał, żebym był, kurwa, z nim to stworzył. Ja mówię, ty jesteś, kurwa, człowieku, u mnie król, kurwa, po swojemu robi.
Nie wiem, ja się nie odzywam, ja powiem tak.
Ja bym nigdy nie wszedł i jak zobaczyłem, co tam się, kurwa, odjebało, jak to było reżyserowane, to się, kurwa, współczułem moim znajomym, których tak naprawdę poznałem tego, kurwa, zjeba z tymi większością ludzi. On nawet znajomych nie miał.
Tam, bo Maluba tam chyba była, nie?
Maluba, Rata i wszyscy tam, kurwa, Ryba, wszystkich on poznał dzięki mnie.
Okej.
I wiesz, on nawet znajomych, kurwa, nie miał. Tak to by nie miał na projekt ludzi, kurwa.
Tak.
Wiesz, i mnie zapraszał, ja mówię, kurwa, jak ja robię projekt, to po swojemu, kurwa. Ja ustalam warunki, kurwa. Zresztą nawet, o, zgodziłem się na YouTube Shore, ale kto tam, kurwa, był dyktatorem? Kurwa, Don Kasjo król, kurwa, dyktuje warunki, kurwa. Nie wchodzę w jakieś projekty, gdzie, kurwa, ktoś taki, kurwa, zjebany, co nie ma pokładane w głowie, kurwa, ze stołami walczy, będzie, kurwa, dyrygował. No i widzisz, ja mam intuicję, wyczułem już, kurwa, szybciej, że to jest zjebany projekt.
Ja powiem tak. Kurwa, dobra, skoro już do mnie zadzwoniliście, to dajcie mi też coś powiedzieć. Ja mam w dupie jakieś sztuczne konflikty, nie będę nic pompował na siłę z Kasjuszem.
Jak najbardziej.
Jak przyjdzie dzień, gdzie będziemy mieli się bić, to się zaczniemy kłócić, może rzucać gównem, a tak póki nie ma rozmowy o walce, to nie będę się w jakieś gówno kurwa wpierdalał.
Zacząłem się kłócić, to kurwa wszystko, to twoje całe życie jest reżyserowane chyba.
Mam go w dupie, patrzę na siebie i tyle.
U mnie, kurwa, nie ma, że kurwa...
Dobrze, Amadeusz, dziękujemy za rozmowę, bo z tego co wiem, masz trening, też przepraszamy za to, że...
Nie, no nie, już skończyłem akurat trening, ale spoko, spoko, że zadzwoniliście. Kasjusz, nie spinaj się, żyj sobie swoim życiem. Jak będziesz gotowy, to dzwoń.
<laughs> Trzymaj się, Amadeusz.
Spoko, spoko, kurwa. Jeszcze sobie obejrzę sobie z 5 razy jednak, bo to zabrzmiało groźnie.
Jesteś gotowy.
Obejrzę sobie 5 razy, jak rozpierdalał ten stół.
No ale ja ci nie próbuję grozić, chłopie, po co ja mam ci kurwa grozić? Ja już ci powiedziałem, że na żywo w oczy.
Czy mam szansę? No przecież to ty, kurwa, groziłeś, ja tobie nie groziłem.
Ja ci, ale kurwa, na chuj mam mówić coś publicznie.
Ja się spotkałem z tobą, <laughs> zadzwoniłem, powiedziałem, że kurwa powinieneś mnie przeprosić, jak cię kurwa mówiłeś, że Boxdel cię podpuścił, że kurwa, że mnie nie najebiesz. Kurwa, my się trzymamy. Nigdy bym kurwa o ziomku powiedział, nie powiedział, z którym się trzymam, z którym majówkę kurwa spędzam, że kurwa, że mogę z nim walczyć.
Kiedy coś takiego powiedziałem, bo nie pamiętam jeszcze raz coś.
Czy ja kurwa bym powiedział o Saszy, o Milu, kurwa, gdzie z nimi mieszkam, żebym mógł walczyć, byście mi postawili milion na stół, bym kurwa nie wyszedł z nimi do walki, kurwa.
Ty.
Jakbym wyszedł do nich do walki, to bym ich rozjebał, już bym się nigdy z nimi nie trzymał.
Tylko że przypominam ci, Kasjusz, że ja cały czas...
A ten mówi u ciebie na wywiadzie, że kurwa chce ze mną walkę.
Ej, no to ci przypomnę, czemu doszło do spiny.
No kurwa.
Amadeusz, pozwólmy powiedzieć Amadeuszowi.
A, o tym mówisz.
I powiedziałem mu, że kurwa mam mnie za to przeprosić, a on kurwa tam poszedł do hotelu i kurwa powiedział, będziesz bity, będziesz kurwa leżał, będziesz kurwa.
Aha, Nie, no teraz kłamiesz, Kasjusz.
No to widzisz, że mu odjebało.
Nie tak wyglądała nasza rozmowa na żywo.
No tak wyglądała, kurwa, dobrze wiesz.
Zupełnie inaczej wyglądała.
Bo jakby inaczej wyglądała, to bym ci wyjebał wtedy. A mnie cały czas, co 5 minut mówił, a nie wyjebiesz mi, nie wyjebiesz mi.
Nie, zupełnie inaczej wyglądała ta rozmowa.
A ja mówię, kurwa, przecież kurwa powiedziałem ci przez telefon, że ci nie wyjebię, jak przyjdziesz.
Nie, ja ci nie powiedziałem, że mnie nie wyjebiesz, tylko że zanim mi zajebiesz, powiedziałem, że zanim mi zajebiesz na żywo, to masz mi poinformować, żebym był gotowy, a nie z partyzanta. I to, a nie powiedz, że nie było momentu, gdzie powiedziałem, stanąłem, złapałem gardę i mówiłem, dawaj. Był taki moment, no kurwa, kłóciliśmy się w chuj godzin.
Jeszcze raz?
Że kłóciliście się w chuj godzin i...
No i czy ja mu wyjebałem?
I to były momenty, gdzie...
Przecież zadzwonił do mnie przed, czy jak przyjdzie, to czy mu wyjebie. Ja powiedziałem, że nie. Przyjdź, ci powiem tylko, że po prostu, bo ja jestem zasadowiec.
Co ty gadasz, Kasjusz, kurwa?
Ja nie mówię przez telefon, kurwa.
Ej, no to ci się pomyliło.
Trzymałem się, jednak wpuściłem go, popełniłem błąd, uważam, ale wpuściłem go w towarzystwo, więc uznałem, że na żywo, jak mu powiem zasadowo, że
Co ty gadasz, człowieku? Ja pierwszy sam do ciebie przyjechałem z nimi, żeby ci udowodnić, że się ciebie nie
Dobrze,
po prostu nie chcę się z nim trzymać.
boję.
posłuchajmy Amadiego też.
Powiem tak, ogólnie ja tutaj się wypowiadam cicho i spokojnie, bo tutaj jest po prostu ochroniarz i jestem na sali, więc nie będę kurwa bardziej. Więc mówię kulturalnie, ale no sorry, nie zgadzam się prawie z żadnym słowem Kasjusza. Wszystko było podobnie do tego, co mówi, ale zupełnie inaczej. Na przykład on mi nigdy nie powiedział, że mi nie wyjebie, zanim do niego przyjdę, bo ja pierwszy chciałem do niego jechać, żeby mu udowodnić, że się go w ogóle nie boję. Więc bez sensu są takie rozmowy.
Ale zadzwoniłeś, przecież zadzwoniłeś, zapytałeś, czy ci nie wyjebie, jak przyjedziesz.
No co ty gadasz? Ja się ciebie, przecież ta rozmowa jest nagrana na YouTubie. Jest shot tej rozmowy.
Ja pierdolę, przecież...
Panowie, wydaje mi się, że
Przecież to był u ciebie na live. Zacznijmy od tego, że to ty do mnie zadzwoniłeś.
Dobra, ale to już kurwa nawet... Dobra, se gadaj co chcesz, no ale ważne, że i tak ci nie wyjebałem, chociaż kurwa cały czas pytałeś, czy ci wyjebie.
Ale chłopie, ale byku, przecież jakbyś mi wyjebał, to bym ci od razu oddał.
No człowieku,
Przecież znasz mnie na żywo i wiesz, że się nie ostro.
byś kurwa już nie wstał, chłopie. Już byś nie wstał, kurwa.
A ile razy ci na żywo mówiłem, że się ciebie nie boję?
To jakbyś oddał, to czemu pytałeś co 5 minut, czy ja ci nie wyjebię?
Bo kurwa, mieliśmy solo walić, nie wiem, czy pamiętasz, więc się nie pytałem, czy mi nie wyjebiesz, tylko się pytałem, nie pytałem, tylko zaznaczałem, że jak już będziesz chciał mi wykurwić, to że masz mi powiedzieć, to będę gotowy i się napierdalamy, tego nie czaisz.
Ja pierdolę, no to chłopie, no to kto mówi kurwa, jak mi wyjebiesz, no? To albo jest gotowy, albo nie jest gotowy, kurwa.
Ty, a przypominam ci jeden moment, jak żeś odłożył wszystko z rąk.
Człowieku, albo jest gotowy na walkę, kurwa, albo nie. A jak, kurwa, ustawiamy w solo, no to, kurwa, mówisz, że idziemy na solo i wtedy, kurwa, każdy jest gotowy.
Tak? Dobra. No to już przypominam ci, że się...
Człowieku, kurwa, wszędzie pierdolisz w wywiadach, że jednak mnie poznałeś, to chociaż, kurwa, nie kłam w tych zasadach, znasz moje zasady i wiesz, żebym, kurwa, ci nie wyjebał z partyzanta, kurwa.
No dobra, to słuchaj. Troszkę cię... Dobra.
To pomimo, że, kurwa, nawet się nie lubimy, to się, kurwa, chociaż szanujmy, kurwa, debilu jebany.
No nie wiem tego, dlatego się ciebie spytałem. Dobra, ale słuchaj, Kasjusz, ale prawda jest taka też, że raz odłożyłeś wszystkie rzeczy i powiedziałeś, że walimy solo i co zrobiłem? Stanąłem na środku, złapałem gardę i już stałem gotowy, a ty do mnie co? Najebałeś się i sam zrezygnowałeś z bójki.
Co ty, kurwa,
Dobra, nie ma co teraz o tym mówić.
I powiedz, że tak nie było.
pierdolisz kolejny, kurwa. A on, no tak, się trzyma, kurwa, z tym mefedroniarzem, kurwa.
Nie było, tak?
Chyba mefedron z targówka bierzecie, kurwa.
Kurwa.
Dobra, bo generalnie rzecz biorąc mamy jeszcze jeden ciekawy telefon.
Człowieku. No, przysięgam, że tak było. Przysięgam, że tak było.
Jeszcze jeden ciekawy telefon chcemy wykonać, mianowicie do Pawła Tyburskiego. Tak więc
Przepraszam.
Ej, spoko, ostatnią rzecz, jaką chcę dodać.
jasne.
Słuchaj, Kasjusz. Nieraz ci na żywo powiedziałem, że się ciebie nie boję i tyle. Więc przestań gadać, że jakiś obsrany byłem i że cię prosiłem, żebyś mnie wyjebał, bo nigdy cię o nic takiego nie prosiłem.
No spoko.
I zawsze ci podkreślałem, że według mnie bym z tobą wygrał.
<laughs> Cały czas, co 5 minut mówiłeś. Co 5 minut to mówiłeś.
No to byłeś pijany i
Myślę, że będziecie mieć jeszcze czas na tego typu wyjaśnienia.
I myślę, że nawet Ryba by to potwierdził, że jak jechaliście do mnie, to że zapytałeś, czy ci nie wyjebie. Pomimo, że teraz tam sobie, kurwa, w dupę mu wchodzisz, kurwa, dzień w dzień mu w dupę wchodzisz, to Rybę znam, że jest też zasadowiec i jednak by nie skłamał.
Tylko że ryba do nas dojechał. Przypomnę ci, że ryba do nas tylko dojechał. To przypomnę ci, Kasjusz, że teraz też źle pamiętasz, bo ryba z nami nie przyjechał, ryba do nas dojechał.
No to nawet dojechał, no to kurwa na pewno pamięta to.
No widzisz, byłeś pijany i większość tego, co mówisz, jest właśnie tak średnio z prawdą związane.
No to ty kurwa, na pewno twoje było z prawdą pojechać do hotelu, kurwa, i wyzywać.
Faktycznie były podobne sytuacje, ale nie takie.
Gdzie ja oficjalnie ciebie wyzwałem, kurwa?
Panowie, może zróbcie tak, że nie wiem, że...
Ja cię zaprosiłem na prywatną rozmowę, kurwa. A ty pojechałeś do hotelu i kurwa zacząłeś nagrywać takie gówno.
A dobrze, a dlaczego? A do której godziny mówiłeś, że do 12 mam czas, żeby cię zaczepić? Pamiętasz pewnie?
Przeprosić za te słowa, co powiedziałeś u Boxdela.
Nie, nie tak.
Tak, tak, i widzisz, kurwa, kłamco jebany.
Nieprawda. Nieprawda.
Ja ci powiedziałem, że kurwa, kolegi się tak nie wyzywa, widzisz?
No prawda jest taka, że nikt nie wie, jak było, a teraz to ja jestem prawdomówny.
Widzisz, kurwa, kłamczuszku jebany?
Nie, kłamiesz, Kasjo, chcę, żeby wyszły na twoje, ale tak nie było.
Za te słowa u Boxdela, co powiedziałeś, że kurwa możesz ze mną walczyć. Ja mówię, kurwa, to przed chwilą imprezowaliśmy. A on mówi o kumplu, że może ze mną walczyć.
Nie wiem, jak ktoś chce, to niech to odpali szota i zobaczy, jaki miał stosunek do mnie Kasjusz na żywo.
No, to niech se odpali, kurwa.
Na pewno nie było tak, jak opowiada, że ja siedziałem obsrany, bo stary, miałem pełen luz.
Ja se odpalę, jak wrócę do domu, to se szota, kurwa, odpalę, nawet z 3.
No to tak, no to odpal. Ja też dzisiaj zrobię live'a, też sobie odpalę, no.
Dobrze, to zróbcie, to najwyżej możecie sobie poodpowiadać na Instagram Story czy coś, jeżeli będziecie chcieli, a na obecną...
No, ja mam go w dupie, kurwa, dzwon.
Nie, ja nie wchodzę z Kasjuszem w żadną gównoburzę. Ja powiedziałem, no po co mam się z nim kłócić, jeśli nie ma mowy o walce? No to nie będę się z nim kłócił.
No to po co dzwonisz, kurwa, człowieku?
No kurwa, widzisz, do ciebie nie dochodzą informacje.
Przypomnę ci jeszcze raz, Kazu, że to my dzwoniliśmy mimo wszystko, nie?
No i chuj, no to się, kurwa, jak nie wie, o co chodzi, no to kurwa po co odbiera? No, ja bym tak, kurwa, wszedł.
Dzięki, Amadeusz, powodzenia i życzę powodzenia na walce też.
Dobra, pany, bawcie się dobrze. Halo.
Trzymaj się. No i czekamy teraz na reżyserkę.
Zapraszam.